Witam was bardzo serdecznie w moim kanale z nowej serii, jest to Resident Evil dwa Biohazard e, Remastered. Jest to pełnoprawny survival horror z tematyką zombie apokalipsy. E, Jest to po prostu odświeżona wersja Residenta Evil dwa, co kiedyś tam kilka, e, kilka lat wyszło temu. E, nigdy nie grałem Residenta, szczerze tylko siódemkę grałem. E, przedtem nie grałem ani jednego, ani jedynka, ani dwójkę, ani trójkę i tam dalej. Żadnych nie grałem, więc będziemy mieli pierwsze takie styknięcie z tą grą. No i co? Dawno nie było żadnego e, horrorka na moim kanale, chyba był tylko szczerze Obcy, ale to było dawne czasy i nie chcę tej gry wspominać, bo strasznie się przedłużała. E, Myślę, że tu będzie coraz, będzie o wiele, wiele lepiej w końcu. Ma to dobre bardzo noty na Steamie. No i co? Zaczniemy grę. Chciałem sobie szczerze Sekiro nagrać, ale pomyślałem, że horrorka jakiegoś takie, jakiś inny klimat na kanale chciałbym dać, więc chciałbym po prostu, e, po prostu Residenta dwójkę nagrać. Wszystko jest dobrze, dobra. Historia. E, załaduj grę, kontynuuj. Nigdy nie grałem. Czemu ja mam załaduj grę? A, wybierz zapis gry, dobra, to ja nie mam żadnego. Co nie? Tak, brak danych. Żeby tam pokazać wam, że nie grałem nigdy. E, nowa gra. Tu mamy chyba post postacie. Leona sobie weźmiemy, mężczyznę. Pomaganie, standardowy, normalny tryb rozgrywki, normalny, standardowy sobie weźmiemy. Zobaczymy, czy będę się tutaj bał. Wiem tylko, że to jest chyba z trzeciej osoby. Nie z pierwszej. Czy tam z drugiej.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, it'll sink their teeth into you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
No widzimy, że to taki początek dopiero apokalipsy chyba. Prawdopodobnie w końcu.
I need some sleep. Oh, shit!
Oho.
Tak typowo się zaczyna, co nie? Taki typowy film, można powiedzieć. Kinowy, że jedzie, jedzie, a tu zombie na drodze. To się chyba też nazywał The Walking Dead, co nie? Pierwszy sezon. Chodzi o, o, o grze. To na bank jest zombie, teraz mu wstanie i wgryzie się w szyję. Tak jest zawsze.
What do I do? What am I gonna do?
Właśnie, mózgu nie zabił. Znaczy nie zniszczył. No dobra. No i to jest chyba nasza główna postać.
No one's around? That's weird.
No i oczywiście będziemy musieli to sprawdzić. Bo czemu nie? No dobra. No, z drugiej osoby mamy, to jest chyba druga osoba, co nie? Czy tego chciałbym tak sprawdzić? Czy mamy najwyższą grafikę? Yy. Drobne usterki. Ale mam dobrze wszystko, pamięć graficzna. Wszystko powinno być dobrze. A muszę z tego ramu dokupić. Bo wszystko w kartę graficzną wydałem. I procesor.
Hello? Anybody there? Hmm. Something's not right.
Mhm, zaczyna się. Czy ja słyszę tutaj dwie osoby? Tutaj, no tam słyszę i tutaj, nie? Jakieś oddychanie.
You all right? Don't move. I'll be back for you.
Tam nam ręką pokazał.
Zamknął nas, no.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Hey, hey!
O kurde.
Freeze! I'll shoot!
No ile? Temu chciałbym jeszcze celnąć w głowę, bo zaraz wstanie. Tak na wszelki wypadek. O ty! Co ja mam zrobić?
Shit!
Już, tak? Ale temu nie pomożemy? Ja już nie żyję, ale tak zaraz wstanie. Ja mam tylko dwa naboje. Rozumiem. Czyli coś podobnego jak było w siódemce. Że będziemy musieli połączyć jakiś wytrych pewnie. Dobra, mamy klucz. Dobra, mam tutaj ekwipunek. Stan życia dobry. Tak, na wszelki wypadek. Dobra, i tak to będziemy robić. O,
What the fuck? What the?
o kurde. Za dużo ich tutaj, nie, musimy uciekać, bo przecież nie damy sobie rady.
Don't shoot!
No tak, ale ten padł na jednego, nie? Jeden strzała. A tamtemu tu musiałem chyba z sześć kulek wpakować.
You alright?
Yeah, I think so. Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Dobra, czyli jesteś policjantem chyba, dobrze rozumiem, prawda? No, powiedział stój policja.
Come on! Get in! Hold on.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. And you are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
No i Umbrella, cały ten z filmów, co nie? Ta organizacja, co stworzyła ten wirus. Akurat filmy to widziałem każdy. To, to taki prolog? Czy mogę to pominąć? Nie wiem. Zostawię to sobie na, na wszelki wypadek. A czy prolog to już były, tylko że takie wprowadzenie filmowe.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Oh my god, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be.
Looks like we're walking from here.
More like running.
Yeah, good call.
Leon, we gotta back up. What the?
To jest ten typek.
Holy shit. Here, get out. Get out now! Hold on!
Poduszka powietrza nie zadziałała. Ale raczej chyba w takim starym radiowozie powinna być, nie? Chociaż nie, nie wiem, czy już jak to jest. Czy od przodu, czy od tyłu poduszka się odpala.
Oh no.
A ciężarówka z benzyną.
Claire! Claire, you okay?
Yeah, I'm all right. How about you?
Can't stay here, it's not safe.
Go on ahead. I'll meet you at the station.
I'll be there. This is out of control.
Aha, mam tylko jeden nabój, no tak. Dobra, lecimy co najprędzej. Tędy, tędy nie. Tutaj są drzwi jakieś. Ale też nie przejdę. Hmm. Zostaw mnie. O, było blisko. Dobra, tutaj zaułek jakiś jest.
Shit. It's everybody. They've all turned.
Do metra, albo do jakiejś podziemia. Raczej to jest nie jest metro, właśnie.
<sighs> There it is. The station.
Taki trochę starawy ten posterunek, nie? To mi jakiś bardziej muzeum przypomina, jest jakiś zegar jeszcze.
Cholera. Ale dobrze, fajny klimat taki, że wiecie. Zombie nie są aż takie bardzo szybkie. I wszystko żerają wokół. Chociaż zawsze w Residencie były takie jakieś mutanty, co nie? Tam coś mamy jeszcze, jakieś deski. Mogę bić z kolby? Raczej chyba nie. No ale dobra, myślę, że tutaj skończymy pierwszy odcinek. A na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, no i widzimy się na tym odcinkach. Cześć!